Solidarni nasz jest ten dzień, a jutro jest nieznane. Lecz siedźmy tak, jak
Rozpoczęliśmy od złożenia tam kwiatów, było wystąpienie różnych osób. Tak żeśmy w zasadzie obchodzili tą rocznicę. Rozpoczęliśmy. Potem ważnym takim wydarzeniem było spotkanie członków Małopolskiego Komitetu Obywatelskiego w 35. rocznicę jego powołania. W sali obrad Rady Miasta Krakowa odbyło się duże spotkanie, no, w którym no, był dosyć duży, liczny udział ludzi, którzy w tym Małopolskim Komitecie działali, byli z nim związani. Spotykamy się na ulicy Brackiej wraz z władzami Uniwersytetu Jagiellońskiego, składamy hołd twórcom Konstytucji 3 maja. No i tu jest takie pamiątkowe zdjęcie właśnie z tych uroczystości w tamtym roku. Tu jest Krysia Jarosz, tu jest Borek Szarkowicz, tu jest Ela Niedźwiecka, Gabriel Abratowicz, Andrzej Marciniak, Adaś Kramarczyk, Krzysztof Nowak. Uroczystości. Bardzo często było tak, że jak gdzieś przyjeżdżaliśmy z tym sztandarem, chociaż ja nie byłem członkiem duszpasterstwa, ale często uczestniczyłem w tych uroczystościach, no to mówiono: o, huta idzie. <laughs> O, huta idzie. No, ten sztandar był takim naszym znakiem rozpoznawczym, no i właśnie.
A Zbigniew Ferczyk liderem taki,
A Zbyszek Ferczyk, nieżyjący Zbysiu, nasz kochany, nasz członek także Był szefem duszpasterstwa hutników.
szefem.
Tutaj jest zdjęcie pokazujące właśnie tą inicjatywę, mianowicie, jak wiecie, w ubiegłym roku myśmy postanowili, no, zawalczyć o to, żeby z nami wówczas działali. Nie będę teraz się zatrzymywał nad tym, bo to trochę czasu by nam zabrało. No, ważnym wydarzeniem w życiu naszego stowarzyszenia zawsze jest, był obecny także na tych naszych uroczystościach Lech Parell, szef Urzędu do Spraw Kombatantów. Dalej, kolejna taka uroczystość, w której braliśmy udział, to była Uważamy Powstanie Styczniowe i powstańców styczniowych. W Krakowie przy kościele Ojców Pijarów jest taka piękna naprawdę tablica, piękny ogred poświęcony tragicznej śmierci z okazji 160. rocznicy śmierci Romualda Traugutta, ostatniego dyktatora powstania i członków Rządu Narodowego. Pięć osób wtedy zostało powieszonych na stokach Cytadeli. Składamy tam kwiaty i to jest między innymi ta uroczystość.
Huta chodziła z
Tutaj takie zdjęcie kolejne, to jest kapituła medalu w ubiegłym roku, która się zebrała.
Jest jakaś, jak to by powiedział Arystoteles, potencjalność do wykorzystania. No i no to po prostu my musimy porozmawiać. A ty może, Zygmuncie, przy okazji powiesz, jak to być uczniem na Grodzkiej. No bo wiesz, ja to jestem oprawcą, a ty jesteś tam przesłuchiwany przeze mnie. Tak. Tak cię wołam do tablicy.
Tak, ale myślę, że się udało wszystko.
No, oczywiście. Boi się.
<laughs>